W ten przedświąteczny czas przyjmijcie Państwo najserdeczniejsze życzenia od Muzeum Ziemiaństwa w Dobrzycy i od każdego z naszych pracowników.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrówka, dużo radości i uśmiechu.
Dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności.
Samych życzliwych ludzi wokół.
Miłości.
Przede wszystkim spokoju, bo to jest chyba dla nas teraz najważniejsze.
Życzyłem Państwu samych dobrych decyzji.
Świąt spędzonych w gronie rodzinnym.
Wielu wrażeń, obfitych prezentów.
Spełnienia wszystkich marzeń.
Nie tylko tych świątecznych.
I przede wszystkim, żebyśmy w zgodzie żyli i z życia się cieszyli.
Szczęścia i pomyślności.
Wesołych świąt.
A zatem niech nam się darzy, niech nam się wiedzie, niech, niech nam się szczęści, nie tylko na święta, ale na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I życzmy sobie jeszcze jednego, jak najwięcej okazji do wspólnych spotkań w Muzeum Ziemiaństwa w Dobrzycy.